Niektórzy pracownicy hoteli naprawdę cię obserwują, kiedy śpisz, i nic nie możesz z tym zrobić. Byłem w tanim hotelu pod Poznaniem. Podróż służbowa, cięcie kosztów, klasyka. Już przy zameldowaniu coś było nie tak. Starsza recepcjonistka, Maria, powiedziała moje imię, zanim się przedstawiłem. Pierwszej nocy zadzwoniła do mojego pokoju dokładnie o 21:35. Tylko po to, by powiedzieć dobranoc. Zimnym, przesadnie miłym głosem. Następnego dnia po powrocie z pracy w pokoju czekały ciepłe ciastka. Nie prosiłem o nie. Drzwi były zamknięte. Nikt nie miał klucza. Kiedy zapytałem, jak się tu dostała, tylko się uśmiechnęła i powiedziała: Zawsze pilnuję swoich gości. Trzeciej nocy przesunąłem krzesło pod klamkę i nie gasiłem światła. Około 2 nad ranem coś mnie wyrwało ze snu. Cisza była zbyt głęboka. Czułem, że ktoś tam jest. Otworzyłem oczy. Cień stał przy łóżku, nieruchomy, cichy, wpatrzony. Zapaliłem światło. Maria ubrana jak wcześniej. Nie mrugnęła, nie drgnęła i wtedy wyszeptała: Chciałam tylko zobaczyć, jak wyglądasz, gdy śpisz. Zamarłem. W sekundzie poderwałem się z łóżka, złapałem klucze i wybiegłem. O 3 nad ranem, trzęsąc się z zimna i strachu, zameldowałem się w Marriotcie, nie zabierając ze sobą nic poza lękiem.